Hej, witam Was w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj mamy piątek, dzisiaj jesteśmy na magu, więc zobaczymy, jakie epiki uda nam się zdobyć. Oczywiście te epiki raczej pójdą do kibelka, no ale zawsze dwa epiki darmowe to dwa epiki. Także pamiętajcie też o łapce w górę, pamiętajcie o subskrypcji, kto jeszcze nie subskrybuje. No i jeszcze jakiś komentarz oczywiście dla zasięgów, a my już po prostu przechodzimy do gry. Więc tak, odbieramy sobie wartę, także to na szybko, plecak pełny. O, dzisiaj nieśmiertelka, to musimy tutaj zrobić miejsce. Czyli klejnocik nam się wykopał na zręczność, niestety, więc nieprzydatny, więc od razu to sprzedamy. Nieśmiertelka niestety za grzyby, więc też odpuszczamy. Ale tutaj dostajemy ją z kalendarza, więc na jedno wychodzi. To sobie przerzucamy. Zobaczmy, co chce dzisiaj wiedźma. Wiedźma dzisiaj chce talizmany. To coś tu, bo coś tutaj jest. Jeden. Niestety tylko jeden chyba. Dokładnie tak. To od razu sobie rozmontuję tą broń z wczoraj, bo wczoraj nie udało mi się jej rozmontować już, ale dzisiaj raczej nie będzie z tym problemu, bo jest 15 rozmontowań. To dostałem wczoraj z misji, czyli taki dobry początek <clears throat> na dobry początek eventu, że tak powiem może. Bo wczoraj jeszcze eventu nie było, więc ja tam się cieszę, że epiki z misji poleciały. Co ciekawe, na wojowniku również poleciał epik, ale o tym to dopiero na odcinku wojownika. Więc tak, to możemy sobie rozmontować. Mamy dzisiaj 15 rozmontowań. Ciężko będzie to chyba zrobić, no ale spróbujemy. Na razie rozmontujemy tylko to, co ma dość sporo odłamków, a potem będziemy się martwić. Tutaj coś jeszcze będzie, będzie jeszcze ta klata. Tu już to jeszcze możemy rozmontować. O, tu jeszcze jakiś naszyjnik się trafił. Chyba tyle, tutaj więcej nie widziałem takich rzeczy. Ok, więc tyle. I zobaczmy, ile tutaj nam jeszcze rozmontowań zostało. 6, no to może jakoś damy radę. Tutaj coś nam się świeci, więc misja dzienna. Rozmontuj przedmiot u kowala 3 razy, więc spoko. Dosyć fajnie to się zgrało. No i co, możemy sobie zaatakować kogoś na arenie.
Poziomu dzisiaj nie wbijemy, to i tak idziemy kręcić kołem. Jakieś jedzonka, to fajnie wpadło. Jakieś odłamki, grzyby nawet, ryna, 6 grzybów, 9, no 9 grzybków nie jest najgorzej. No to lecimy teraz do pupili. <clears throat> A w pupilkach obłączek do nakarmienia. Tutaj orzeszku też dostanie jedno karmionko, płomyczek też jedno, no i delfin w końcu 3. Więc troszkę nadrobimy to karmienie. No i dzisiaj mamy mrok. Dzisiaj mamy mrok, więc będzie dość ciężko. Chociaż niby ogień i woda powinny być dość prostsze, a ostatnio poprzegrywałem dość sporo tych walk. Teraz to tak naprawdę no i wszystko się może zdarzyć, więc tutaj nie wiem nawet co puścić, więc puśćmy może to światełko dla pewności. Wygrajmy to 6 pozycji do góry. Aż jestem ciekawy, na którym miejscu byłem, że aż mnie 6 pozycji do góry wyniosło na 21. No więc widzicie, na ostatnim odcinku byłem, no jeszcze może nie pierwszy, ale byłem dość wysoko. A teraz już z 21 miejsca wracamy z powrotem te wyżyny nasze. Ale no cóż, to jest po prostu ranking petów i tam się dzieją takie cuda. Okej, dobra, pupil gildyjny możemy sobie od razu zaatakować za pamięci. Przechodzimy chyba do awki, no bo z awki dzisiaj wypadną dwa epiki, więc trzeba je zobaczyć, co tam dostaniemy ciekawego. Możecie obstawiać sobie, co dostanę. No ale pewnie <clears throat> jakbyście napisali komentarz, co sobie obstawiliście, to pewnie byście napisali to, co wypadło. Więc raczej o to nie proszę. Dzisiaj oczywiście rozpoczyna się Euro. O 21 mecz Turcja-Włochy. Obstawiać już nie będę obstawiał, no bo obstawiałem w poprzednim odcinku, więc poczekamy na jakieś kolejne spotkania, żeby sobie coś obstawić. Tutaj oczywiście rozmontujemy sobie ten pierścionek.
Jestem bardzo ciekawy, czy uda nam się dzisiaj rozmontować te 15 przedmiotów. No musiałoby nam trochę rzeczy polecieć tutaj zdecydowanie z misji. Łamki nam wpadły. Nie spojrzałem, czy 100 czy 200. Mam nadzieję, że wypadnie nam jeszcze jedna taka paczka. To sobie zobaczymy. Bo miało być 200, a teraz tak na szybko kliknąłem i nawet nie wiem, czy było 200, czy rękawice do rozmontowania, spoko. To jeszcze 4 przedmioty się przydały. Więc walczymy o to rozmontowanie całych sił, że tak powiem. No, wolałbym nie rozmontowywać tych przedmiotów, które nie mają odłamków, no bo i tak mamy bardzo dużo metalu, więc więcej nam nie potrzeba. Propolis z jabłkiem. Tutaj weźmiemy sobie tą piąteczkę. Zbliżamy się do pierwszego epika. Metal 2,5 tysiąca, to się nie zmieniło. To się miało nie zmienić. 2,5 tysiąca stałe. Ok, broń jak najbardziej rozmontujemy, więc jeszcze dwa rozmontowania. Albo jedno, bo w zależności to może broń nam wypadnie. Tutaj same dziesiątki. Podaże same dziesiątki, ale no, rękawice, które raczej na razie zostaną. I dobra, lecimy dalej. Dwójka za 8. 17 awki do epika. 2 za 10. 7 za 16. To ja bym tu chciał dostać. Tak naprawdę to najlepiej coś takiego, co bym mógł sobie później przepalić w kibelku i żeby pomogło naszym pomocnikom. Dobra, tu już mamy, ale chyba weźmiemy jeszcze krótsze misje zdecydowanie, żeby później sobie odebrać. 16, 11, 2 za 12, ok. No i 200 odłamków jest, także naprawili to. Dobra, czekamy na epika, zobaczmy. Pas z wyłączną odpornością. No nie jest najgorzej. Tutaj plus 17 niby. 840 to tu byłoby plus 30. Tu plus 1. O, to po prostu pas będzie i tak do wrzucenia do kibelka i tak. Więc dobra, lecimy dalej, bo tutaj jeszcze epiki mamy w sklepie, ale to na razie nam nie potrzeba. Może w niedzielę sobie coś tutaj dofarmię, żeby mieć do urodzin.
No i lecimy, no. Dwójka za 10. Klepsyderką. Piątka za 15. Dwójka za 6. Piwka wypadła. Muszę zobaczyć, bo tam trochę tych jedzonek poleciało w tym pierwszym pasku, a tylko dwa jabłka tak naprawdę, dwie śliwki. Ale przynajmniej orzeszkon będzie nakarmiony i szczęśliwy. No i lecimy tutaj dalej. Po tego drugiego epika. Czerwona. Czerwona na expa chyba. Ale weźmy, bo i tak była lepsza od tamtej dwójki. Tutaj coś mamy. No dosyć ciekawego. Więc weźmy ten pasek. Rozmontujmy. No i tak naprawdę jedno rozmontowanie nam jeszcze zostało na dzisiaj do zrobienia. Więc dzisiaj raczej się to uda. Problem będzie raczej z jutrem, bo dzisiaj miałem w ekwipunku chyba z 6 itemów, które mogłem sobie rozmontować, a jutro nie będę miał żadnego. No więc będzie ciężko, będzie ciężko, ale będziemy się starać oczywiście to zrobić. Dobra, tutaj coś mamy do rozmontowania, więc ok. Ostatnie rozmontowanko na dzisiaj i liczymy, że jeszcze coś nam może poleci do rozmontowania na jutro. Odłamki nam wpadły. Tutaj 2 za 7, 2 za 12, nawet prawie 13. Więc od razu bierzemy, bez zastanowienia. Tutaj siódemki niestety. Piątka za 16. 7, 5, 5 za 15. Metalem niestety. Tutaj 2 za 2, czy piątkę za 16, piątkę za 16. Piątka za 12. I mamy coś już na jutro, ok. To mi się akurat podoba. Tutaj 2 za 8. Oczywiście też za wszelką cenę nie będę brał itemów z misji, bo jak będę miał coś lepszego, to lepiej wziąć sobie misję bez itemu i może jakieś jabłko wpadnie albo cokolwiek. Może jakieś jedzonko po prostu. <clears throat> Więc to nie jest priorytet, żeby dostawać misję z przedmiotami. No ale jak coś już będzie naprawdę dobra misja z przedmiotem, to będziemy brać.
2 za 12. Dobra, odłamki spoko. Troszkę dzisiaj nadrobimy tych odłamków. 2 za 12. 2 za 4. 5 za 8. 5 za 11 może być. No i dobra, lecimy z trzecim paskiem i teraz tutaj dostaniemy pewno epika. Czyli dostaliśmy pasek. A i pójdźmy tutaj. Może prawdopodobnie się opłacało. 5 za 16. No halo. Działaj gro, tak jak powinnaś. Tutaj siódemka za 16, może piątka za 6. Piątka za 16 to jak najbardziej przygarnę. Dwójka za 11. Siódemka za 16. Dobra, to jest spoko item na jutro już. Rozmontowania. Czyli mamy już dwa itemki. Tutaj odłamki. Dobra, tutaj piąteczka. Tu oczywiście dwójeczka za 10. Siódemki, piątka, czerwona piątka na golda. Szkoda, że na golda, no ale cóż. Bo i tak to nam nic nie dało. Tutaj weźmy może to, bo i tak same straszne misje. O, dobra, tu musimy wziąć to z itemem. Już 3 itemki na jutro. Pyk, pyk, pyk. Piątka za 16. Dwójka za 9. Przygarnę, przygarnę. Jeszcze metal dostaliśmy. 5 za 12, ok. 5 za 9,5. Mogłoby być lepiej. 2 czerwona na expa. A i no weźmy tą na golda po prostu. Jabłko. Tutaj zrezygnuję z 2 milionów golda, czy tam 3 na rzecz 2 milionów expa. Dostaniemy jeszcze cytrynę. 2 za 4.
I heard the words in your eyes.
2 za 6.
Let go of what you see.
7 za 16? Nie, no weźmy tą. Dobra, epic. No, raczej wolałbym na razie nie brać. Wolałbym jakąś krótszą misję. Bo musimy farmić golda. 2 za 8. 2 za 8. Która jest lepsza? No weźmy tą. No i co my tu dostaniemy? No to jest dosyć fajna misja, jeszcze epic. <clears throat> Teraz pytanie co? Znowu pasek, tym razem bez dziury. Więc tu mieliśmy farta, że dostaliśmy z dziurką. Tak naprawdę.
Lights fall down. I saw it come for a care.
No i tutaj maksymalna runa się trafiła, odporność na błyskawice 75%. Ale chyba tutaj wszędzie mamy już maksy na pachołkach, więc nie musimy nigdzie zamieniać. Także spoko. No to tutaj jeszcze to ostatnie piwko sobie zrobię. 2 za 4, prawie 5. 5 za 15. Dostaliśmy truskawkę, więc papłomek dostanie papu. Tutaj oczywiście 5 za 5. 2 za 12. No jak najbardziej. To tu 2 za 9. No i ostatnia misja, akurat jedna, jedyna taka dosyć wybitna, z odłamkami. Okej, spoko. Więc tutaj warciuchę mamy ustawioną. Możemy rozdać sobie statystyki. Dzisiaj przekraczamy 80 tysięcy wytrzymałości. Także to też jest kolejny checkpoint. Ale oczywiście lecimy tą wytrzymałością do 90 czy tam 89 tysięcy. A później znowu wrócimy w tą mintę. Na razie lecimy, jest nam bardzo przyjemnie. Tutaj jeszcze mamy jeden epik odłożony do kibelka. No i jutro oczywiście kibelek będzie spuszczany, bo mamy 950 wypełnienia na 1000, więc jutro już aura 60. Więc ten epik perku nam to da. No i ciekawe, co dostaniemy z aury 60. Ale to już w następnym odcinku, z tego co kojarzę. No i dobra, arena. Na arenie możemy zaatakować tego wojownika.
Nie powinno być z nim problemów. Okej. Pupile za chwilę. No to lecimy tutaj do hazardzisty. Może coś się uda wygrać. Najchętniej dzisiaj odłamki by się dało wygrać. No i próbujemy. Dwie sztuki już są, ale trzeciej nie dostaliśmy. No to tu powtóreczka. No niestety nie. O, dobra. Już są trzy z pierwszego rzutu. Gdyby jeszcze chociaż jedno wpadło, to już by było ekstra. No niestety nie, ale 500, no to i tak już jest git. Dobra. Dzisiaj będziemy chyba cisnąć w te odłamki naprawdę mocno. Tutaj nawet nie wiem, co bym chciał. Może tego golda. No nie udało się. Dobra, tutaj znowu odłamki, dwie sztuki, ale też bez wygranej. Odłamki nie. Tutaj nic nie wezmę, rzucę po prostu wszystkimi kośćmi. Wygram drewno. O, dobra. Proszę o jeszcze jedną kostkę. No, gra się mnie nie słucha, zdecydowanie. No i ostatni rzut. O Boże! O Boże, tego się nie spodziewałem. A jednak gra się mnie troszkę posłuchała. I to w ostatnim rzucie. No także nice, nice, nice. 12,5 tysiąca odłamków. Niech mnie ktoś uszczypnie, po prostu nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. Ale jest, udało się, fajnie. No to jestem mega zadowolony z dzisiejszego dnia, z dzisiejszego hazardzisty. Raczej nic mi nie zepsuje dzisiaj humoru, no chyba że Włosi przegrają z Turcją, ale to dopiero wieczorem. No i fajnie, fajnie. Dosyć sporo tych odłamków wpadło. Zbliżamy się do 600 tysięcy tych odłamków, więc niedługo będziemy sobie coś tu ulepszać, oczywiście po legendarnym lochu. No i co? Tutaj możemy jeszcze dać pająkowi jedzonko i zaatakować Snowbooma. Snowboom 2714 karmień, więc to będzie dość ciężki przeciwnik. No więc może pójdźmy po prostu ziemią, niech się dzieje wola nieba. Pewnie przegramy, no ale cóż, zobaczmy, jak to tutaj wygląda. Uj, troszkę przesadziłem, więc klocek na Zawiszę to po sobie poradzi. Z diabełkiem raczej sobie rady nie da. A jednak nie, myślałem, że sobie dał radę, coś mi się poprzestawiało. Tyrek dokończy i raczej przegra z Jadunem. Dokładnie tak. Więc tutaj raczej szans nie było, ale teraz mamy takiego przeciwnika, że czym nie wejdziemy, to powinniśmy wygrać.
Więc okej, będziemy tutaj sobie to nadrabiać. Czy my tu coś mamy jeszcze do zrobienia? Arenę walczyliśmy. Tu sobie rozwijamy po resecie arenkę. Okej, super, wszystko się udało dodać po stówce. No i teraz tak naprawdę czekamy, aż tutaj nam się pojawi plusik na toaletkach. To by było chyba tyle. Jeszcze coś? Tak, jeszcze nam coś zostało. Teraz naprawdę fajna końcóweczka została nam kalendarza, więc tu expik, tu expik, więc 250 milionów wpadnie tak sobie po prostu. Klepsyderki też spoko, no te dusze tylko takie średnie. No i nowy poziom, już tylko 5 dni, więc już mogę się doczekać 533 poziomu. Niestety wczoraj Lieutenant wbił 534, więc nadal tracimy dwa poziomy, no ale jakoś będziemy walczyć, żeby to nadrobić. Nadal mamy 7,5 tysiąca strat, no więc niestety, ale dzisiaj spróbujemy sobie może Hemoridor zaatakować. Może się uda nadrobić trochę expa. No dosyć ładna krytyka od Mariusza. Pusia się jak zwykle nie postarała. My dostajemy krytyka, więc nic z tego nie będzie. Ale i tak dosyć przyjemna próba. 900 milionów mu zostało. Więc chyba tutaj wszystko mamy zrobione tak naprawdę. Możemy też zwabić bohatera już do podziemi, bo i tak wiemy, że dzisiaj poziomu nie wbije. Więc od razu sobie zaatakujmy. 4-5 razy. Możemy zobaczyć, jak wygląda sytuacja w podziemiach. 10. miejsce. 10. miejsce, to jest ciekawe. Tylko wydaje mi się, że wszyscy jeszcze nie zaatakowali nowego celu. Ale gdyby tak, no to już 10. miejsce jest naprawdę fajne. 10. miejsce. Przy władcy 2096. O, spoko. Ja bym nie narzekał. Ale dobra, w tym odcinku to by było tyle, bo się też już troszkę rozgadałem, także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że zostawiliście łapkę w górę, jakiś komentarz. No i trzymajcie się ciepło. Na razie.